Nie! To włączył nagranie! Kurde, Ignacy! Chcesz mi zniweczyć plany, skoro sami szóstki! A gram w Megamena, no co ty robisz?
Ach, ten Ignacy. Czołem, przyjaciele, ja jestem Noir i witam was w kolejnym odcinku serii Mega Man Legacy Collection, Mega Man 6. W ostatnim odcinku pokonaliśmy kolejne dwie plansze fortecy pana Exa i co się okazało? Dr Wily! Dr Wily podszywał się cały czas pod pana Exa, zdjął maskę i okazało się, że tak naprawdę powiedział to ja stałem cały czas za tym planem. Pomimo tego, że pan X też to samo mówił, że ja manipulowałem Wilym, a co się okazuje, że Wily sam sobą manipulował. Co za frajer. Ale dobra, w ostatnim odcinku pokonaliśmy te dwie fortece, dwóch kolejnych bossów. I teraz czas na drugą fortecę, tym razem doktora Wily'ego. Kto by się spodziewał, że doktor Wily znowu zaatakuje? Nie wiem. Ale tutaj mamy jeszcze lepszą muzykę niż z fortecy pana Exa, który się okazał być doktorem Wilym. I teraz tak. Czy pan X istnieje? Tak, istnieje naprawdę. Tylko że doktor Wily podszył się pod pana Exa, zniweczył jego reputację. I o ile dobrze kojarzę, pan X rzeczywiście chciał ten turniej rozorganizować, ale doktor Wily mu przeszkodził, zajął jego miejsce. Ten turniej został zorganizowany i później przejął te 8 mistrzów robotów, bo sam nie mógł wymyślić, nie mógł wymyśleć kolejnych robotów, które mogłyby zniweczyć życie Megamena, powiedzmy. Po prostu, żeby go zniszczyć. Więc wykorzystał sobie ludzi z całego świata, którzy zrobili inne roboty i wtedy je przejął, bo nie miał sam pomysłów. Dobra, tak to wygląda. Tak wygląda, dlaczego doktor Wily zamiast wymyślić kolejny... Wymyśleć czy wymyślić? Też wymyśleć chyba. Zamiast wymyśleć kolejnych mistrzów robotów, sobie po prostu je ukradł, bo miał ku temu okazję. I tak, jesteśmy w fortecy doktora Wily'ego. I teraz tak. Tutaj jest taki fragment, który wymaga ode mnie skupienia. Bo tutaj mamy miejsce, do którego można się dostać. Tam byłyby kolejne power-upy, ale to jest jeden z nielicznych fragmentów w tej grze w szóstce, które nie potrafię aż tak dobrze. Trzeba w odpowiednim momencie zacząć za pomocą jet adaptera Okej, no dobra, zginę. No to spróbuję jeszcze raz. Jest taki fragment, który wymaga ode mnie dosyć dużej ilości skupienia. I nie żadny mu online czy coś takiego, jak ja próbowałem to powiedzieć wcześniej. Ja szczerze nie... Aż sam komentarz mi nie pasuje, bo ktoś mi oczywiście <laughs> musiał przerwać i teraz się zastanawiam, co ja chciałbym tutaj powiedzieć. A jak ktoś mi raz przerwie, no to później jest źle. Źle w tych materiałach. Nie mam spokojnego życia, tylko no to Noir, chodź tutaj, bo ja bez ciebie nie dam rady. A ja mówię, dasz radę, tylko po prostu tego nie umiesz. Serio. Prawdziwa historia. Dobrze. Podejdźmy sobie po prostu na przyjemnie do tego tematu. No to jeszcze nie mam tego ekranu, przy którym muszę się skupić. A jak się skupię, no to po prostu zamknę się na chwilę, bo same nagrody są całkiem fajne. Dobra, spadamy. I w tym momencie zaczynamy lot. O, teraz! Teraz to wyszło doskonale. W połowie tamtego ekranu trzeba zacząć latać. Zmieniamy się na Power Adapter. Przechodzimy w prawo. I schodzimy prawą drabinką. Schodzimy. To zaznaczam. Tutaj się jeszcze przemienię na Jet Adaptora. I tutaj mamy tak. I tank. Tutaj możemy sobie spaść. Następnie. Tak. Możemy sobie podładować życie. No i Power Adapter, żeby się stąd wydostać. Pyk. I to byłoby w zasadzie chyba... Nie, jeszcze jest. Jeszcze jest jedna rzecz. Jet, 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 jet. Dobrze, udało się. Właśnie, tutaj możemy sobie podładować energię i niech to Energy Balancer za mnie zrobi, co podładował. Night Sea nie jest naładowane, spoko. Ta broń akurat mało energii zużywa, więc na spokojnie sobie ją zdobędziemy później. No widzicie, mniej teraz jest znajdziek typu ej, znalazłem trochę energii do broni. Ciebie pokonam na auto, bo naprawdę go nie lubię. Jest to przeciwnik, z którym trzeba się dużo babrać. Tutaj chyba jet wystarczy, żeby zrobić coś takiego. Pyk, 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 pyk. Nie chcę pokonywać go za pomocą auto. Dostanę troszeczkę w papę, ale jak widzicie, ci przeciwnicy także nie zadają zbyt dużo obrażeń, więc mogę spokojnie sobie to przyjąć na klatę. I tak, lądujemy w kolejnym bossie. Wrażliwością tego bossa będzie Yamato Spear. Tylko wam pokażę, bo nie widzieliście jeszcze tej broni w akcji tak naprawdę. Nie mogę przytrzymywać tak jak Needle Cannona, ale możemy wystrzelić ich 3 na raz. Dlatego porównałem do właśnie tamtej broni. Wrażliwością tego bossa jest sam czubek jego głowy.
Jak widzicie, ja go strasznie nie trafiam. Potrzebuję i-tanka, którego zebrałem wcześniej. Więc go, go, go! I-tank. Pyk. I tak, co ten przeciwnik potrafi? Potrafi nas jedynie rzucać kulą ognia, ale oczywiście dr Wily pomyślał, dam mu szansę może do rozwalenia tego przeciwnika, bo wydaje mi się, że raczej on sobie nie da rady. To wezmę, będę wysyłał platformy, które także będą go ranić, jeżeli na nie nie wskoczę. <laughs> Ale jestem zły.
No i nie tylko nie przewidział, że Mega Man potrafi przejmować bronię innych robotów i rozwali tego przeciwnika z dobrą skutecznością. No jeszcze dr Wily nie wie, w czym tkwi sekret Megamana. W i-tankach. Power Adapter, zaczynamy kolejny poziom. To jest poziom typowo lodowy. Widzicie, że się ślizgamy, jesteśmy w wielkiej lodówie. I tutaj sobie zmienię już na normalną broń. Na Mega Bustera. Mógłbym sobie tutaj Power Adaptora tak naprawdę poużywać, ale nie chce mi się. Za dużo z niego korzystam, a potrzebujemy jeszcze przynajmniej troszeczkę popatrzeć ostatnie chwile na to, jak Mega Man korzysta ze swojego Mega Bustera w 8 bitach, bo nie będę nagrywał Megamana 9 i 10, ponieważ nie posiadam tego. Tutaj mogę skorzystać z Jeta. Tak sobie teraz myślę. To jest oczywiście poboczna droga. Przechodząc tędy skracamy sobie poziom i przy okazji skracamy sobie cały odcinek. Dzisiaj jestem jakiś taki typowo sarkastyczny w tej kwestii. Dobrze. Idziemy dalej, idziemy dalej. Dobrze. Atakuj, atakuj, drogi kanonie. To jest w ogóle całkiem ciekawy model działa. Ma tarczę przed sobą i która odbija strzały. Jeżeli to by działało jako artyleria, no to takie działa mogłyby naprawdę sporo namieszać w świecie. Nie uważacie tak? Bo ja tak. W ogóle dr Wily czasami ma bardzo dobre pomysły na przeciwników, tak jak na przykład te działa albo shield attackery. O, a to jest już zupełnie inna kwestia. To jest Wkurfman, który był w planszy Nightmana. Wkurfman bardzo się wkurza, kiedy rozwalimy mu czapeczkę magistra. To jest zdenerwowany student! Zobaczcie go. To jest student, który nie potrafi znaleźć pracy. A jak my mu jeszcze zniszczymy marzenia o tym, że będzie pracował w tej pracy, w której po prostu jest wyspecjalizowany, to się wkurwia i mówi, ale ciebie zabiję z tego powodu. I no już sam bym się zabił. Mega Man nie posiada magisterki, ale przynajmniej posiada specjalne moce. I jak widzicie, drogie dzieci, jeżeli chcecie coś osiągnąć w życiu, to zdobądźcie magiczne moce, a nie iść na studia na magisterkę, bo skończycie tak jak ten wkurfman.
Nie, to mi akurat wyszło, powiem szczerze. To jest takie idealne nawiązanie do studenta, który idzie na jakiś gówno kierunek. No przepraszam bardzo, ale na gówno kierunek. Może jednak trochę zbyt ostro, ale są takie kierunki, na które nie powinno się w ogóle iść, bo dostajesz się papierki, co? Nie masz pracy, pracujesz w McDonaldzie. Dobrze. Już więcej nie będę komentował, bo jeszcze studenci zaczną mnie odsubskrybowywać. Kim jest ten boss? A, pamiętam. Wrażliwością Windstorm. Strzela po prostu bubelkami oraz właśnie takimi małymi pociskami. Możemy go bardzo szybko rozwalić za pomocą tego. Boss na dosłownie 10 sekund. Speedrun. <laughs> Awesome Games. Jadę na Awesome Games Done Quick w przyszłym roku. Będę speedrunował tylko tego bossa. 10 sekund i osiągnę rekord świata. <laughs> Dobrze. Następny poziom zobaczymy dopiero w następnym odcinku. Prawdopodobnie już ostatnim. Dlatego ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja zawsze mile widziana. A my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć i strzałeczka.